Cześć, cześć, ja jestem Dawid, jest to kolejny odcinek z właśnie z nie wiadomo jakiej serii. Jest on z mojego kanału, bo ponieważ chciałbym nagrywać dla was jakieś inne serie, gry. Dzisiaj sobie trochę bardziej pomówimy na ten temat i jeszcze chciałbym odnośnie innego tematu się wypowiedzieć. Także zaczynamy. I co bym chciał nagrywać? No, nagrywać chciałbym obojętnie jakie serie, na przykład, nie wiem, jakieś zapowiedzi nowych gier, testowanie gier, na przykład coś takiego, jakieś serie z innych gier mobilnych, nie wiem, FIFA 20, Fortnite, co chcecie po prostu. Byleby coś się działo na kanale, byście mieli co oglądać, bo teraz jest trochę ciężki czas dla wszystkich ludzi, także myślę, że wam się by coś się fajnego spodobało, byście sobie napisali w komentarzu, przypiąłbym oczywiście, byście zobaczyli i jakbym to nagrywał i w ogóle, czy by wam się podobało to, bo na razie no o tym się aplikacja zainstalowała, a nie, dobra. Bo na razie to po prostu tak jakby chce mi się nagrywać trochę więcej, jest trochę więcej czasu. Chciałbym też przejść do drugiego tematu, który zaraz się wypowiem na nim, bo jest trochę cięższy. Dobra, a więc co z drugim tematem? No to mianowicie kwarantanna i ten wirus cały, ten koronawirus cały, te ferie takie, koronaferie, jak to mówiłem w szkole. No, ciężki okres, dużo wolnego czasu, chyba ja miałem 25 marca chyba iść do szkoły, okazało się, że będę szedł 14 kwietnia, także naprawdę dużo czasu mam jeszcze, żeby nagrywać dla was filmiki. Vlogi tak nie za bardzo, bo nie ma co wyjść na podwórko, vlogów to też nie, piszcie w komentarzu oczywiście. Mógłbym jeszcze powiedzieć, że no, możecie się mnie zapytać też, jak się żyje, ale no fajnie się żyje tak na, nie wiem, na kwarantannie, wiadomo, że z domu nie można wychodzić itp. itd. Także co, jeżeli wam się filmik spodobał, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, już powoli 130 subskrypcji, dziękuję wam bardzo, zostawcie tu dużo łapek w górę, 8 łapek i wybiorę jakąś grę fajną, także co, trzymajcie się, do zobaczenia i cześć.